Taki piękny kolejny sztuk. Miałem już nie robić podsumowań i jak nie będziecie oglądać do końca, to już więcej nie będzie. Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Tym razem jesteśmy na wyjeździe, oczywiście Świętokrzyskie, ale okolice Włoszczowej. Tym razem Wam zdradzę okolice Włoszczowej. Tu są piękne, duże lasy. A ja dzisiaj jestem z dziadkiem. Dziadek tam sobie już zbiera. Dziadek, siema! Siema! Siema, siema, dziadek jest ze mną. Przyjechaliśmy na kury. Kury to są młotniki takie dębowo-sosnowo-brzozowe. No piękne komentarze, naprawdę serducha, buziaki. Dziękuję Wam pięknie wszystkim. Życzę Wam jak najpiękniejszych grzybobrań, wielkich, wielkich grzybów. I nie tylko oczywiście standardowo małych też również. I lecimy. A już na początku tada! Kury, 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 kury. Chodźcie tam do dziadka, podejdziemy. Plejada gwiazd. Jest tych kurek fajnych. Tu następne, następne. No będziemy obierać, nie? Dziadek, będziemy obierać kury.
Tak jest.
No. W takim razie rypnijcie gonga, gonga w dolnym prawym rogu. Subskrybuj, subskrybuj. Będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. A ja Was zapraszam, kochani, na nowy, nowy film. I moi mili, tyle mam już kurek. Jakieś tutaj gołąbeczki jeszcze mam przy okazji. Ale tutaj jest kozaczek. <laughs> Jest kozaczek. O. Jest kozaczek. O, taki fajny. Fajny, cieszy. Bieremy i moi mili, lecimy dalej, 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 dalej. I powiem wam, że <laughs> czułem tego pomarańczowy, bo to jest pomarańczowego kozaka. Jest dużo pomarańczowych, czerwonych odmian. Ogólnie kozak to kozak. Popatrzcie się, jaki fajny, jaki fajny. Czułem go, czułem. Pierwszy w tym roku, 24, powiem wam. Jesteśmy w okolicach Włoszczowej. Nie przy domku, tylko okolice Włoszczowej. Tak wygląda pierwszy. A ładniutki, zdrowiutki. Lecimy, moi mili. No, koszyczka obczyszczę go trochę jeszcze. Słuchajcie, nie za dużo, bo on będzie czerniał z czasem. Ale taki sztuk idzie tutaj. Parę kur jeszcze obok było. Zgolę to i kolejny czerwony, <laughs> pomarańczowy kozaczek. O, taki sztuk. Cieszy. Drugi, drugi powiem wam. Drugi sztuk, fajny. Spoko. Taka bambaryła.
Drugi czerwony w tym roku. 24. Powiem wam, nie ma co narzekać, tych kur. Widzicie, że jest sporo. I kolejne, moi kochani, kury. Tak wygląda do tej pory mój zbiór. A tutaj są... Au, ukuła mnie. A tutaj takie kureczki. Nie nagrywam wam wszystkich tych kurek. No bo kury jak kury, wiecie. Tam jeszcze jest taka cała horda. Najpierw ogarniemy te. Ładne, fajne. Kurek jest kilka odmian pieprznika, ale ogólnie wszystkie są jadalne. Ja się tutaj na tych poszczególnych nie będę skupiał. Jest na tyle, powiem wam, kanałów edukacyjnych, gdzie możecie się nauczyć o tych rozróżniać te kurki. O, kurki pieprzniki oczywiście fachowo się nazywają. Bieremy je. Piękne, powiem wam. Piękne. Piękne, piękne. Chodźcie tu, chodźcie obądzie. I tu jeszcze są. Gdzie wam lepiej bądzie. <laughs> Chodźcie obądzie, gdzie wam lepiej bądzie. Cyk, cyk. O, na kupeczkę tu przykrywamy to fajnie, tak żeby o, cyk, cyk, cyk. I tutaj to przebierzemy. I widzimy się, moi mili, za chwilkę. Fajny młodniczek. Okolice Włoszczowej, tak jak mówiłem, już nie nasze lasy, tylko włoszczowskie. Tutaj na kury zawsze przyjeżdżamy. No i te kury są, powiem wam. Tak jak widzicie, są kury. A i kozaczki już się jakieś zaczynają pomalutku pojawiać. A kuku, co tu mamy za tym drzewkiem? <laughs> Jest, kochani, kolejny pomarańczowy pancur, pancur, jak my na nie mówimy. Czyli kozak. Pomarańczowy, czerwony, any. Wszystkie jadalne, podobne do siebie. Taki piękny, kolejny sztuk, kolejny, powiem wam. No cieszy, cieszy, cieszy. Tam jest jeden, wcześniej widzieliście też, ale tam wykiprowaliśmy część w aucie. Ale kurnie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Czekajcie, przejdziemy się tutaj, bo z daleka już widzę. O, są kureczki. Są kureczki, kurunie, kurunie. Na kupeczkę, a potem weźmiemy. Pyk, pyk, pyk. Swajeczki lecą sobie kureczki. Ptactwo, nie? <laughs> Ogólnie. Gołębie, kury. Ptactwo, ptactwo, powiem wam. Ptactwo. Małych nie biorę oczywiście. Takich miniaturek. O, to jeszcze i te dwie weźmiemy. O.
Takie sztuki. Dobra, bieremy i lecimy dalej. Takie ławice. Tu, <laughs> tu, tu, tam kury, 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 kury. O. Patrzcie się, ile tych kur tu jest. Kureczki, kureczki, kureczki. Następne, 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 tam następne. I pamiętajcie, moi kochani, o tych słupkach, dupkach oraz tych wszystkich dziwnych rzeczach. Będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach i o takich grzybkach. I nie tylko, moi kochani. Miałem już nie robić podsumowań, ale jak nie będziecie oglądać do końca, to już więcej nie będzie. Tym razem wam zrobię. Kurki, kurki, gołębie, ogólnie gołębie, gołębie. Kura, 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 kilka kozaków. Także nie jest źle. Okolice Włoszczowej, tak to wygląda. Myślę, że z 15 litrów na litry, powiedzmy, to jest mój 15-litrowy koszyk, jakbyśmy to wszystko do jednego przesypali, czubaty byłby 15 litrów kury, kozaczków kilka sztuk, <laughs> także nie jest źle. Trzymajcie się, podsumowanie było? Było. <laughs> 2024, lipiec, koło 20, 20, 19. Nie pamiętam, dokładnie wam powiem w opisie. Trzymajcie się, cześć, papa.